Cześć, z tej strony Rajs3R. W grze znajdziecie mnie pod pseudonimem Predator 3939. Zagram dzisiaj na mapie Wyspa Chark w trybie podboju. Zapraszam do oglądania. Dobra. Mamy cztery rodzaje żołnierzy w grze Battlefield 3. Ja na początku zagram wsparciem. Broń podstawowa M249, broń dodatkowa, czyli pistolet M9. Do tego ładunek C4 plus amunicja. Dobra, zaczynajmy od stacji benzynowej. No, sytuacja nie jest za dobra. Nasza drużyna posiada dwa punkty kontrolne, natomiast drużyna przeciwna aż 3, więc może być mały problem. Dobra. O, mamy kawałek. Niestety. Dobrze, punkt C jest już nasz. Czyli ciśniemy do punktu D. O, ktoś nam... A nie, myślałem, że ktoś przyjmuje punkt C. O, tak, przyjmują. Dobra, jest pierwsza ofiara. Ktoś jeszcze? O, możemy być obkrążeni. Dobra. Jest trzecia. To będzie chyba na tyle. Przejmiemy ten punkt.
No, jeszcze kawałek. Dobra, jest nasz. Punkt D. Oddalony 100 metrów. No, zapomniałem dodać, że gram na trybie hardcore, czyli kursor myszki nie przedstawia nam celownika. Niestety dostałem z RPG. Statystyki widnieją. No, 3-1 teraz najdzie. Zrespimy się od kolegi. Ja, to jest baza. No nieźle was wykiwał. No trudno, przejedziemy się. Robimy sobie rajd pustynny. A może punkt B? Stoi sobie biedny. A już go nie dosięgniemy. Wolę nie wjeżdżać tam do środka auta. Nie wiadomo, kto tam będzie. A, przejmijmy ten punkt tutaj. Jesteśmy w miarę bezpieczni. O, czy się uda? Jest. Jeszcze kawałek. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra. Weźmiemy samochodzik. I zmywamy się stąd. No, rozpadł się. No nie. Tak to jest w Battlefieldzie trzecim, zatrzymywać się na środku otwartej przestrzeni. No trudno. Dobra, lecimy z punktu D.
A, już nie dobiegniemy. Dobra, punkt C jest przyjęty. Co jest? Wszystkie? Nie, B. Dobra, punkt B. No, trochę mamy biegania. O, oko za oko, ząb za ząb. Dobra, przelećmy helikopterem. Jeszcze dzisiaj nie latałem. No, ja proponuję wylądować na punkcie B, bo jednak doskonałym pilotem to ja nie jestem. Nie chcę, żeby mój kompan się rozwalił po drodze. O, udało się wystrzelić. No niestety nic z tego nie będzie. O, tam jest czołg. Spadamy. O, jest zniszczony jest ten czołg. O, snajper. Kryjemy się tutaj, żeby jeszcze przejąć ten punkt. Dobra, teraz postarajmy się go zneutralizować. Gdzie on jest? Jest. Jest tam. O, jeszcze zabił naszego. No, nie ma go? No nie. Przejść taki kawałek na marne. Trudno. Ktoś tam znowu bierze punkt B.
Jest wróg. Jest. O. Był wsparciem, więc pewnie chciał podłożyć C4 pod nasz czołg. Ale udało nam się go zneutralizować. A weźmy sobie autko. Będzie szybciej. Dobra. Wow. Znowu ktoś nam bierze B. Dobra, lecimy pod punkt D. Dobra. Udało się. O, dostajemy gdzieś z tyłu. No nieźle. Ciekawe od kogo. Aha, no to mamy niespodziankę. Ach, trzeba będzie się wybrać. Najbardziej upokarzająca śmierć. A! No nie. A, niestety. Jeszcze czołg. O, po prostu ekstra. O, teraz mi się udało. Może dorwiemy tutaj tego. No niestety nie dorwiemy. 6 na 4 statystyki. Nie jest za dobrze. No cóż. Dobra, lecimy helikopterem. Dzisiaj chyba muszę pograć na mniejszych mapkach. A? Gdzie mamy odrzutowiec? O, już no chyba gdzieś uciekł. No, już go na pewno nie zdejmiemy. O, dawaj, dawaj. A, stąd jeszcze nic nie dorwiemy. Musimy podlecieć bliżej. O, za późno.
Podłóżmy C4 pod czołg. Ucieknie nam. A, udało się. O, trochę punktów. Jeszcze dwubój. Nieźle. O, jesteśmy na tyłach wroga. To mnie satysfakcjonuje. Dobra. Strzał z biodra bez celowania. Ciekawe, czy znowu nam się tutaj nie uda. A, skryjemy się w cieniu. A! Prawie mnie dorwał. To chyba nie jest zbyt dobra miejscówka. A! No nie! O, niestety. Nie udało się. Taki kawał drogi musimy iść. Z punktu A. No trudno. Spróbuję podjechać samochodem, jak najbliżej się da. Albo po prostu obkrążymy. O, tu mam jakiegoś snajpera. Na pewno będzie bardzo zdziwiony. Nie! Nie udało mi się go rozjechać, no nie wierzę. <laughs> O, to był chyba jego fart życia. Nie zginął pod moimi kołami. Ciekawe, czy mi się to opłaci. Jakie stanie w aucie. Zobaczymy. Jest neutralizacja. Czyli wrogowie nie mogą się już odrodzić na tym terenie. No, jeszcze kawałek, jeszcze kawałek. Jest nasz. I spadamy stąd. Jeszcze jakiś wróg po drodze? No nie. O, z dwóch stron to będzie trudno się bronić. Spróbujmy się szybko odrodzić w punkcie B. Żeby spróbować się uratować. 3, 2, 1. No, uda się. Jest.
Ja stąd nic nie widzę. To tam jeszcze grał na laptopie 15-calowym, co nie sprzyja takim wypatrywaniom dalekim. <laughs> Ale tu mamy wroga. A! No nie popisałem się. Trzeci raz od niego ginę. No. O, teraz musimy... O nie. W punkcie ja się utrudziłem. Nie wiem, jak to się stało, ale niestety nie udało mi się w punkcie B. Pewnie mój błąd. A, spróbujmy to szybko przejąć. A! O, żyjemy. No nie. Nie udało się podłożyć C4 pod czołg. No trudno. Dobra, spróbujmy z punktu C i teraz postarajmy się nie zginąć w przeciągu jednej minuty. O, dwa czołgi. No nie. No nie, po prostu biegam teraz jak jakiś wariat. O, tam będzie problem dość. No cóż, muszę. Muszę. Ach. Ach. Nie udało mi się schować w czołgu. O, plan zniszczenia czołgu się nie udał, no ale kierowca nie żyje. Jakiś plus. Dobra, grajmy. Ktoś tutaj... No nie. Rany.
Uff. Przegrywamy jeszcze, ja ginę co chwilę. No po prostu ekstra. Chyba mi się wydawało, że ktoś tu jest. No nie! To jest po prostu śmiech na sali. Oh yeah. Nie! Nie! Oh. No wstyd. Zaraz będzie 12-12. No dobra, ewakuujemy się. Może przynajmniej teraz nie zginę od razu. Ten lot zajmie mi dłużej. Jesteśmy w punkcie E w dokach. No nie. Spróbuję go teraz przejąć, a później dopiero zajmę się rozwojem czołgu. No, przynajmniej mamy... No nie. Nie mamy neutralizacji. Błąd. Nie, nie, nie wierzę w to. Bierzemy mechanika. To już była przesada. Jeszcze z bazy. No ekstra. No, szanse są prawie wyrównane. Ale jak on będzie jechał po poboczach, to niestety, no ale nam się nie uda. Nie w tą stronę! No nie. Musimy przejąć przynajmniej jeszcze dwie bazy, żebyśmy mogli myśleć o wygraniu tego spotkania. Jeszcze wpadnijmy na jakąś minę. O nie, czołg. Sorry, jedź sam.
Ja wolę się tutaj zakraść. No, czołg nas nie zobaczył. Gdzie on teraz jest? O, jest przejęta baza. No, tutaj chyba wróg wyszedł z pojazdu. Jest. Starajmy się sobie. A ja już wejdę, on niech naprawi. O, spróbujmy jeszcze na koniec obronić ten punkt B. O nie. O, zdążymy? Jest, udało się. O, jeszcze mamy wroga gdzieś tam. Jeszcze jeden. O, słychać? No, nie chcę mi się za nim biegać. No, tłumik, może dodam, że tłumik pozwala nam być niewykrywalnym. Ach, no ekstra. Na koniec. Tłumik pozwala nam być niewykrywalnym na mapie wroga, więc to bardzo ułatwia grę. O, trzeci w naszej drużynie, przegranych. No trudno. Dobra. Zakończmy tą grę na dzisiaj. Pozdrawiam Was z tej strony Reinstrer. Do zobaczenia w następnym filmiku. Żegnam.